Cześć, tu Marcel i Niepoprawny Tata, czyli BawtaSieTV. Witamy w kolejnym filmiku i teraz będziemy Wam prezentować akcesoria do Super Thingsów. Super Thingsy to te postaci, które odpakowywaliśmy w poprzednim nagraniu. Tak naprawdę przyznam się, że nie wiem o nich zbyt wiele.
A sprawdzimy, czy tam zmienia kolor
Możemy to sprawdzić jak najbardziej. Super Thingsy, czyli z angielskiego super rzeczy, to postacie, które są różnymi przedmiotami i z tego, co mi Marcel powiedział, dzielą się na złoczyńców i...
bohaterów.
Tak jest, na złoczyńców i bohaterów. Wydaje mi się, choć nie jestem jeszcze specjalistą w tej dziedzinie, że można to poznać po kolorze ich oczu. Ale nie jestem tego w stu procentach pewien. A teraz zabieramy się do prezentacji zabawek. Do prezentacji przygotowaliśmy ciepłą i zimną wodę w kapsułach, bo chcemy Wam pokazać, jak Super Thingsy zmieniają kolory oczu. Te dwa na pewno będą się zmieniały, a nasz unikatowy złoty Things zostanie poddany próbie. Którą kapsułę wybieramy jako pierwszą?
E, co?
Niebieską. Dobrze, w niebieskiej mamy zimną wodę. I sprawdzimy, co się stanie, kiedy umieścimy tutaj Thingsa.
No, nie chcę się zmieścić.
Nie chce się zmieścić. O, już się udało chyba.
Nie chcę wpiąć.
Mogę? Tu jest specjalne miejsce, gdzie Thingsa się wpina. O, wskoczył, dobrze zrobiłeś. I umieszczamy go pod wodą, tak żeby wszyscy widzieli. Wyciągamy i co? I nie zmieniło się nic. Więc spróbujemy jednak z tymi Thingsami, które prawdopodobnie zareagują na ciepłą i zimną wodę. Proszę, spróbuj tego, a ja wezmę drugiego.
A! Najpierw teraz musimy do ciepła. Zimno.
Ale czekaj, <laughs> miało być w kapsule. No dobra, to pójdziemy na skróty. Pokaż oczka, zmieniły się.
Tak.
Pokaż, pokaż. Zobaczcie, jak wyglądają oczka Thingsów. A teraz umieścimy je w kapsułach. Bierz jednego, ja biorę drugiego.
To na razie zmienił.
No to dobrze. To dawaj drugiego.
Wow.
Udało się.
Tak.
Tylko musimy odwrócić, żeby wszyscy widzieli. Proszę bardzo. A teraz próbujemy z drugim.
Zmienił się.
Pokaż. Już się udało? Teraz ma pomarańczowe oczka. A tutaj jakie miał?
A tutaj miał żółte, czyli działa. Przechodzimy do pojazdów Thingsów. Każdy ma swoje zdolności bojowe. Tutaj na przykład mamy pojazd z wiertłem. Możemy do niego zaaplikować jakąś postać.
Może domek z pieska.
Drugi pojazd ma piłę. Kolejny ma uderzającą pięść.
Nie, to ogień.
I jeszcze raz pięść. Te się powtarzają, są podobne. I na końcu mamy pięść boksera, ale działającą w troszeczkę inny sposób. Wybierzmy sobie jakieś zinksy, yy, przepraszam, thingsy i umieśćmy je w pojazdach.
Ja wybierałem sobie domka wcześniej.
Dobrze, a ja mam narciarza. I co teraz? Walka?
Tak.
Au, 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 wygrałeś.
Tak.
Wygrałeś, jeden zero dla ciebie. Ja zmieniam pojazd na piłę
Ja zmieniam pojazd na...
i wezmę sobie budzik.
Ja zmieniam... Ja zmieniam...
Jaki chcesz pojazd? Piąchę?
Tak.
Dobra. A postać?
Tego.
O, złotego Thingsa. Będzie ciężko. No ale spróbujemy.
Pa, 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 pa.
Pak, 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 pak. Au, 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 au.
Wygrałem.
Złoty Things wygrał. No niestety, no szanse były niewielkie.
No.
Ze złotym Thingsem chyba rzadko kto by sobie poradził.
Ja wygrałem na razie.
Tak, wygrałeś na razie. Następną postać biorę motorek. Pokażę Wam tylko jeszcze z bliska, jak się mocuje Thingsa do pojazdu. Na dole mamy mały otworek, który tutaj pasuje i każdego Thingsa możemy umieścić w dowolnym pojeździe. Który pojazd wybierasz?
Ten.
Dobra, a Thingsa?
Tym razem wybieram związanie.
Zjeżdżalnię? Myślisz, że teraz uda mi się wygrać?
Myślę.
Myślisz? To próbujemy. Pak, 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 pak.
No, wygrałeś.
Jeee, raz niepoprawny tata wygrał, ale czad. Dobrze. <laughs> To chyba kończymy walkę i przejdziemy do tej tajemniczej kapsuły. Za momencik pokażemy Wam, jak ona działa. Zaczynamy prezentację kapsuły, ale najpierw malutkie sprostowanie. Marcel zwrócił mi uwagę, że to przecież nie jest pięść, tylko kula ognia. Ale przechodzimy już do kapsuły.
Nie. To, to, to jest, to jest kropka ognia.
Kropka ognia, ok. Przechodzimy już do kapsuły.
Jest tam zings.
Zobaczcie, tutaj jest miejsce na Zingsa albo Thingsa. Zamykamy kapsułę i tu z przodu jest obrazek. Musimy go odpowiednio ustawić i wtedy Things będzie mógł wyjść na wolność.
No, jako pierwszy uwielbiam Zingsa.
Dobrze.
Czyli to był zabawka tym razem.
Okej. Super. Otwarliśmy. Widzicie, obrazek jest ułożony, a Things jest na wolności. Teraz pokażemy Wam drugą funkcję tej kapsuły. Dziękujemy Wam za oglądanie. Powolutku kończymy. Prosimy o
Wodę.
<laughs> wodę to za chwilę, bo będziemy się bawić dalej. Prosimy o kciuki w górę. Kończymy. Pa, pa.
I dalej się bawię wodę.
Tak, kończymy nagrywanie i bawimy się dalej.
Tak. Tylko wodą.